Witam Was, zodiakalne skorpiony, bardzo serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc marzec, miesiąc pełen energii niespodzianek, ale też i zmian. I zagłębię się dziś w e, Wasze energie najważniejsze miesiąca, plus karta rada oczywiście. Dodatkowo miłość, uczucia dla singli oraz dla związków, jak i praca i finanse. I kochani, pamiętajcie, żeby sprawdzić swój ascendent, bo to często e, klucz do pełniejszego zrozumienia przekazu. Wszystkie ważne informacje natomiast znajdziecie w opisie pod filmem i znajdziecie tam też szczegóły dotyczące czytań prywatnych oraz rytuałów. Ja Was zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza. Jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie. A ja przechodzę już do przekazu dla Was. Skorpioniki w miesiącu marcu. No jestem ciekaw, co to u Was się będzie działo. Już patrzymy, już sprawdzamy. I patrzymy, dziewiątka monet, karta gwiazdy, proszę, e, arcykapłan, karta sprawiedliwości, e, single, królowa mieczy i mamy kartę świata, o, związki, wieża i wisielec. Dziewiątka mieczy, e, paź buław i siódemka kieliszków. No dzieje się u Was, skorpiony, dzieje, nie powiem. Karta śmierci, transformacja, coś się kończy, coś zaczyna. Coś się Was zmieni, Wasz sposób myślenia, Wasz sposób podejścia do spraw, powiedziałbym. Ale patrzmy od początku, no szczęście, spełnienie wszelakie, powiedziałbym. I w zdrówku tutaj, jak wizytu u lekarza, ja mam jakieś polepsze, polepsza się Wasz stan, polepszają się Wam wyniki, zawodowo jakieś sukcesy, pieniądze jakieś do Was przychodzą, ale powiedziałbym, może nie tyle, że wygrana, ale jakieś tutaj sukcesy, jeśli chodzi o Wasz rozwój o, w pracy zawodowej, jak jakieś kursy, szkolenia, to jakieś dyplomy, coś ukończacie, zakończacie, jest dokument, jest papier, ale jest też jakaś podwyżka, jest jakiś bonus. Ewentualnie powiedziałbym, może w jakimś konkursie wygracie, ale to jest jakiś konkurs, w którym Wy gdzieś swoje jakieś umiejętności możecie tutaj pokazać, zaprezentować i coś fajnego się tutaj dzieje. Bardzo obfity miesiąc Początek e, miesiąca marca w dziewiątce monet mówi też o tym, że jakieś pieniążki do Was przychodzą, ale to jest, wiecie, wszystko wypracowane w dziewiątce monet. To nie jest tak, że one spadają Wam z nieba. Choć nie powiem, w niektórych kwestiach Wam świat tu będzie, wszechświat będzie Wam mm, pomagać. Macie kartę gwiazdy, spełnienia wszelakiego, ale dlaczego? Bo macie jasny cel, wiecie, czego chcecie od życia, przynajmniej w tej kwestii. I tutaj macie, dążycie do tego, ciężką pracą właśnie widzicie, będziecie zdobywać um, piękne osiągnięcia, więc super dla Was. A dalsze, no jakieś spełnienie, nie wiem, czy Was gdzieś na jakąś wymianę, może studencką, zależy też, czy studiujecie oczywiście, wymiana studencka, ale może gdzieś Was przyjmą do jakiejś szkoły, może się zapisz, e, przyjmą Was na jakiś projekt, na, e, wiecie, są różne projekty, są różne jakieś inicjatywy, e, różne e, spółki, różne jakieś takie, wiecie, no projekty, tak, w którym mo- można brać udział, ale trzeba się dostać, trzeba spełniać jakieś wymogi na przykład. I mam wrażenie, że to jakieś dobre wiadomości w tym kierunku do Was już zmierzają, Skorpiony. Tak jakbyście mieli się gdzieś rzeczywiście dostać i, i będzie to Waszym spełnieniem marzeń. Wasze właśnie marzenia zaczynają się spełniać, ale tu mam bardzo nacisk na kwestie rozwojowe, szkoleniowe, zawodowe, finansowe, więc tutaj jak najbardziej super. Choć zdrowotnie, bo tutaj mam tak, pierwsza to jest pierwsza, pierwsza jakby połowa marca to jest właśnie ten rozwój, o którym e, mówiłem przed chwilą, a e, w drugiej e, e, połowie marca również kontynuacja czego, czegoś, jakiejś nauki. Dobra, osiągnąłeś to, ale idziesz poziom dalej, rozwijasz się, zostałeś przyjęty, będziesz się uczyć, będziesz tutaj pilnym studentem, studentką, tak, uczennicą, uczniem, będziesz się rozwijać, iść dalej, a może też niektórzy w, w kierunku medycyny się będą rozwijać. Choć nie powiem, różne dziedziny są możliwe, bo tu też mam jakieś artystyczne osoby, które coś tworzą, coś też jakieś własne, może produkty, mogą być obrazy, które malujecie, może właśnie jakaś dusza artystyczna, ale też coś potraficie stworzyć, może nie wiem, jakieś, jakieś meble, jakieś, jakieś coś, tak, tutaj tworzycie. Macie talent, macie tutaj e, możliwości, ale wiecie, to też mogą być osoby, które tutaj na przykład mają talent sobie, potrafią coś, ale nie mają papierka, wiecie, często to jest właśnie problem w tym, że ma się, posiada się jakieś umiejętności, ale nie mam na to papierka i wtedy już nie patrzą na ciebie tak, jak ten papierek masz, więc tutaj może też niektóre skorpiony właśnie, właśnie w tym kierunku będą e, e, szły, żeby też sobie zdobyć jakieś papiery, które być może kiedyś Wam się nie udało e, zdobyć, może jakieś studia zrobić, które kiedyś chcieliście, ale może nie było e, e, finansów, albo nie było, nie był to dobry okres, czas dla Was. E, powiedziałbym, że też kwestie właśnie lekarzy, wizyty u lekarza końcem miesiąca mi się pokazują, ale z tego co widzę, to będą dobre. Jak jakieś e, dobre wyniki, jak macie jakieś właśnie kontrolne wizyty, będziecie coś sprawdzać, kontrolować, to powiedziałbym, że to wszystko na plus. Jeśli się już leczycie, może bierzecie jakieś leki, mam coś w płynie przyjmowane tutaj, więc niekoniecznie takie tabletki, wiecie, typowe, ale może coś wpłynie, coś pijecie, e, może jakieś zastrzyki tutaj też ktoś przyjmował. Powiedziałbym, że to się dobrze przyjmie jakby. Także też na plus. Lekarze właśnie, a może jakieś egzaminy końcem, e, końcem miesiąca, ale macie tą gwiazdę, to będzie Wam sprzyjało. Wiadomo, trzeba się przyłożyć, skorpiony, to nie tak, że macie teraz spocząć na laurach i nic nie robić, ale macie dobre energię, więc nie skorzystajcie, bo naprawdę możecie wpłynąć na szerokie wody, a w zdrówku też tutaj zacznie się lepiej dziać i powiedziałbym fizycznie, jak i psychicznie. Karta rada to jest sprawiedliwość, tak? Czyli a, rzeczywiście um, spojrzenie na sprawy takimi, jakimi one są. Trzeźwo spoglądasz na to, um, jak dana sytuacja w danym momencie wygląda, ale to, to, to też są jasne cele, tak? W sprawiedliwości wiemy, czego chcemy i wiemy, że jeśli damy, to otrzymamy. Wiemy, że jeśli nie damy, to też prawdopodobnie nie otrzymamy żadnego rezultatu. Um, czyli co jest ważne, zachowanie tego balansu, zachowanie tej równowagi, żebyście tutaj widzieli, że coś jest możliwe, ale trzeba też coś zainwestować, coś poświęcić. I tutaj karta mówi też o tym, jeśli się na coś zdecydujesz, bądź e, e, pewien, pewna tego, że jesteś na to gotowa, a nie na zasadzie, że na ślepo podejmuję jakąś decyzję, albo jestem pod wpływem dobrej chwili, to się zapiszę gdzieś, albo się na coś zdecyduję, a przyjdzie co do czego, to nie będę się pojawiać na zajęciach, albo o, nie przyłożę się do czegoś, bo będą sprawy ważniejsze dla mnie. Czyli to jakby ta sprawiedliwość zachęca Was do mm, przemyślanych decyzji, drogie skorpiony. Przemyślane, rozsądne decyzje i świadomość odpowiedzialności za swoje e, e, działania, za swoje czyny, ale też za swoje wybory tutaj. Także jak coś, to też jak idziecie do lekarza, on wam coś zaleca, nie, e, nie zbaczać z tej drogi, jeśli się z lekarzem na coś umawiacie. A również jeśli są jakieś projekty, jakieś zadania, które, które, którym wy macie sprostać, nie dyskutować za dużo, jeśli tutaj, wiecie, czasami są tematy, w których można się tutaj dyskutować, tak? Jest to tematem jakimś na przykład na forum, różne tematy, na, na które ludzie dyskutują, na temat których ludzie dyskutują właśnie, ale jeśli są jakieś określone zasady postawione z góry gdzieś, których trzeba się e, trzymać, mam na myśli typu protokoły jakieś, tak, to tutaj nie zbaczać z tej drogi i za wszelką cenę nie próbować czegoś naciągać. E, skorpioniki singla, e, single tutaj mamy królową mieczy, kartę świata, asertywność, ogromna asertywność, utrzecie komuś nosa, ja bym powiedział, że jakaś e, relacja internetowa, tutaj utrzecie komuś nosa, może odkryjecie jakąś prawdę, ale mam wrażenie, że ktoś może was też będzie trzymał na zwłokę, grał na zwłokę i komuś po prostu podziękujecie.
Um, relacje tylko i wyłącznie internetowe, ale widzicie, jest ta królowa e, mieczy, czyli ja nie myślę, że to będzie coś fajnego, wow, a myślę, że tutaj będzie trzeba uważać, em, drogie skorpiony, czyli komuś utrzecie nosa, mm, ale gdzieś dalsze relacje internetowe mi się tutaj pokazują i w dalszym ciągu gdzieś ta karta mówi uważaj, tak? Bądź czujna, bądź asertywna, bądź ostrożna, komu ufasz, e, komu co mówisz i mm, e, na co się piszesz w danej kwestii, w danej e, e, sprawie. Tutaj też mogą być jakieś relacje, wiecie, ale z dużym dystansem. Może nawet jakieś zagraniczne tutaj osoby Wam się pokazują i może jakieś takie właśnie relacje też będziecie ucinać, bo nie będzie to miało mm, przyszło, przesz, przyszłości, tak? A łączy Was jakaś przeszłość, ale nie ma może perspektywy wspólnej przyszłości tutaj. Mam wrażenie, że coś będzie ucinane. Coś zamykacie jakieś relacje, wiecie, może to nie były poważne związki, ale coś Was łączyło, no może nie, nie zdecydowaliście się na partnerstwo, na związek, ale gdzieś będąc z tą osobą, no mieliście na to jakieś nadzieje, a tutaj będzie trzeba coś uciąć, bo albo nie wytrzymacie, albo właśnie ta odległość, albo relacja tylko i wyłącznie internetowa. E, jakby uwolnicie samych siebie w tym miesiącu, powie, powiem Wam. Uwolnicie samych siebie a, i będziecie mogli iść dalej, otworzyć się na, na coś zupełnie nowego. Więc super. A związki, no kryzysy, karta um, i wieży, i mamy wisielca. Ja bym powiedział, że jakieś separacje, rozpady nawet, tak? A relacja, która się rozpada niestety, ale ma to wszystko swoje przyczyny. Więc tutaj zwróćcie uwagę na to. I no jest zatrzymanie, jest wisielec, czyli jest bierność, jest obserwowanie, czyli tak naprawdę ktoś przygląda się, jak statek tonie, tak? Czyli tutaj nie jest na zasadzie, że widzę, że tonie ten statek, czyli wasza relacja, wezwę pomoc albo zacznę robić coś, żeby tutaj uratować tonących, albo żeby może zapobiec utonięciu tego statku w miarę możliwości. Nie, tutaj jest bierność. Wali się, i bo się wali, ale um, ja tutaj jakby się przyglądam temu, bo już jakby nie widzę być może e, dalszego sensu e, walki o to, tak jakby od dłuższego czasu, bo tu już mam więcej piorunów, tak, przy tej wieży, czyli już od, z każdej strony już powiedziałbym przeszły czas tutaj, coś się działo, coś się działo, tu jakaś kłótnia, a tu jakaś sprzeczka i to wszystko jakby tylko bardziej rozwala, odsuwa was od siebie, izoluje was od siebie i gdzieś sprawia, że oddalacie się od siebie, no a ten wisielec wcale nie pomaga, bo jest ta bierność, tak? Czyli tutaj nie ma mm, e, czegoś na zasadzie uratujmy tą relację, porozmawiajmy, tylko jest bierna e, poza, przyglądanie się temu, co się dzieje, ale bez, widzicie, związane ręce troszkę, związane ręce, e, może dlatego, że rzeczywiście związane ręce są, ale może bardziej dlatego, że Nie czujesz jeszcze potrzeby walki o to wszystko, bądź nie czujesz sensu, albo nie czujesz tego po prostu, nie ma tego uczucia, tak? Bo jeśli ci na kimś zależy, no to wtedy się o to, o to bijesz, walczysz, tak? A tutaj tego nie ma. Tutaj jest jakby ta bierna poza i przyglądanie się temu, jak to po prostu się coś, jak coś tu się rozpada, tak? Na tej, na tej zasadzie, ale być może też u niektórych e, jest to podejście na zasadzie takiej, że e, no jest porażka w relacji, że dużo właśnie takich zwrotów akcji nieprzyjemnych, niefajnych um, i na zasadzie ktoś myśli, że dla mnie to już nic nowego, że to już jest przyzwyczajenie dla mnie, więc ja już nawet nie będę o to próbować walczyć, bo za każdym razem, kiedy próbuję, to kończy się to tym samym, więc teraz po prostu patrzę, obserwuję, co się będzie dalej działo. Na tej zasadzie, drogie Skorpiony. Dość mocna energetyka. Finansowo, no uważać początkiem miesiąca przede wszystkim. E, jakaś, jakaś nowa, nowa energia, nowy pomysł, e, nowy plan w połowie miesiąca, ale to wszystko, widzicie, to też może jakiś, e, mam wrażenie, jakaś osoba się przy Was pojaw- pojawia, Wam coś tutaj oferuje w połowie miesiąca, ale to wiecie, wszystko takie gruszki złote na, na wierzbie tak naprawdę, bo kończycie w siódemce mm, kielichów. Mam tutaj duże zamieszanie. Tak naprawdę te kwestie zawodowe, finansowe u Was, one nie są jeszcze krytyczne, ale już jest stan alarmowy, czyli trzeba uważać. Na pewno nie decydować się na jakieś nagłe zmiany, e, zmiana pracy, inwestycje, a wydam sobie pieniądze, skądś e, załatwię pieniądze na to, żeby opłacić coś na przykład, żeby nie żyć takim wolnym myśleniem, bo może Was kusić, wiecie, pod wpływem impulsu, by spaść buław, czyli albo jakaś osoba w otoczeniu będzie Was na coś namawiała, albo Was gdzieś pojawi się taki impuls i coś sobie będziecie chcieli zmienić nagle, a później się okaże, że tak naprawdę nie mam planu, nie mam pomysłu i nie wiem, dokąd ja zmierzam tak naprawdę. No, tutaj zwolniłem, zwolniłam się z pracy, ale co teraz tak naprawdę? Ja nie mam jeszcze nowej pracy, tak wszystko mi się wydawało łatwe, że zaraz znajdę kolejną, a, a tak naprawdę mm, nie jest to taka prosta sprawa. Więc tutaj macie no energie, które mówią przede wszystkim o wstrzymaniu się z wydawaniem pieniędzy, inwestowaniem pieniędzy w coś, ale też ze zmianą pracy. Jakieś takie nagłe, nagłe zmiany, nagłe decyzje nie będą dla Was korzystne, wiele strat i więcej chaosu mogą e, spowodować niż korzyści dla Was. Karta śmierci, czyli coś się tutaj zakończy, coś się przetransformuje u Was, ale trzeba troszkę dłużej poczekać. Was może będzie to, że będziecie niecierpliwi i będziecie chcieli po prostu w końcu coś zmienić, ale tym samym jakby więcej znaków zapytania się pojawi, więc ja nie myślę, że to by było dla Was dobre, myślę, że lepiej przeczekać. Dziewiątka buław, tym bardziej, że już się sparzyliście kiedyś, już się na kimś przekonaliście kiedyś, tak? Bądź już gdzieś była jakaś podobna sytuacja i tak naprawdę tutaj, wiecie, historia lubi się powtarzać. Mam wrażenie, że jakaś sytuacja może się powtórzyć, a żeby nie popełnić tego samego błędu po prostu i żeby nie wprowadzić się w siódemkę kielichów, bo jest zamieszanie, Um, mam wrażenie, że też jakiś bajkopisarz przy Was, ktoś to Wam będzie coś podpowiadał, namawiał na coś, to takie rzeczy, nie wiadomo jakie, e, wymyślone po prostu z palca wyssane, przyjdzie co do czego, to też nie będzie żadnych rezultatów, albo będziecie musieli na coś czekać. Więc uważajcie, skorpiony, po prostu. Umówmy się, że będziecie uważać, będziecie ostrożni i e, pilnujcie siebie, swoich finansów, swojego bezpieczeństwa. A czasami warto troszkę dłużej poczekać, a mieć pewność niż e, być w chaosie i spowodować sobie jeszcze większy chaos. Wszystkiego dobrego dla Was. Raz jeszcze zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza. Jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie. Jeśli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym bądź rytuałem, to śmiało do mnie piszcie. Wszelkie informacje kontaktowe w opisie pod filmem e, napiszcie i wtedy omówimy e, szczegóły. Serdecznie Was pozdrawiam, wszystkiego co najlepszego życzę i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.